Jak prawidłowo smarować pas i blat bieżni? Jeśli nie używałeś bieżni przez dłuższy czas, przed uruchomieniem skontroluj, czy pas jest odpowiednio nasmarowany. Wsuń dłoń pod pas i sprawdź, czy na blacie jest minimalna warstwa smaru. Zalecamy korzystanie ze smarów w sprayu typu R przeznaczonych do bieżni. By uniknąć wydostania się smaru podczas aplikacji, możesz przyłożyć brzegi pasa czymś ciężkim. Aplikuj smar w przestrzeni między blatem a pasem biegowym. Unieś pas, wsuń dozownik smaru i zaaplikuj. Dla prawidłowej aplikacji puszka powinna znajdować się w pozycji pionowej. Aplikuj smar w miejscu, gdzie naciskasz stopami na pas podczas ćwiczeń. Po zakończeniu uruchom urządzenie. Stąpając nogami po pasie, rozprowadzisz smar. Bieżnię należy smarować co 20-30 godzin jej pracy, nie rzadziej niż co 2 miesiące. Twoja bieżnia jest już nasmarowana i gotowa do pracy.